Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. I słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z rozdaniem i z najnowszym pudełeczkiem Glossybox. Wyglądam jak wyglądam, ponieważ jestem po całym tygodniu pracy, ale dzisiaj się wyrwałam 2 godziny wcześniej i kręcę dla Was filmik. Parę filmików jest dla Was przygotowanych, także on nie będzie w sekwencji, także na przykład teraz jestem, chociaż tak nie widać dużo, jak jestem opalona na żywo w kamerze, ale po prostu będę w innych, że tak powiem, czasach. Teraz wkleję ten filmik, a później będę starszy wklejać. I tak, chciałabym na początku powiedzieć, albo nie, najpierw rozpakujemy sobie pudełeczko, a potem powiem o zasadach konkursu rozdania tym razem, bo są troszeczkę inne od ostatniego. Także Glossybox, miesiąc lipcowy, jak zwykle czarne pudełeczko. Jak widzicie, jeszcze jest zamknięte i jest to edycja Holiday, czyli co wziąć ze sobą na Holiday'a. Co jest dziwne, widzę, że pudełko jest zwykłe, standardowe, czyli ten brudny róż, a jest wakacyjne, to tak powinno być moim zdaniem takie jakieś z palmami albo z czymś. Mamy tutaj jak zwykle na online shopping, ale ja nie robię, nie lubię, że ktoś za mnie dźwigał. Chodzę sobie do sklepu i kupię sama. Standardowo czarne w środku, wstążeczka. Chcę to szybko, wiecie, zrobić, bo nie ma sensu, każdy już wie, co to jest Glossybox. I już mamy tutaj sneak peek na następny miesiąc i mamy znowu Huda Beauty. Są ich urodziny, pudełeczka i każdy dostanie metaliczny lip gloss. Także zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie znowu brązowe. I już widzę tutaj, co mamy w pudełeczku, jest pokazane, to jeszcze nie patrzmy. I jest zapakowane tak, jest bardzo lekkie to pudełko tym razem, także zobaczymy. Ok, otwieramy pierwszą rzecz. I jest to maska, można było dostać dwie, można było dostać intensywną czarną albo zwykłą z drzewa z trawy, z Bootsa. To są te maseczki. I maseczka ta kosztuje... To jest w ogóle maska travel size, słuchajcie, właśnie taka, żeby włożyć sobie do walizki. I gdzie ona tutaj jest? Aha, czyli taka kosztuje funta, travel size. Ja miałam już tą maseczkę kiedyś, nie pamiętam, czy ona była dobra, czy nie, ale ja ją miałam, także ja Wam ją dam do rozdania, który będzie w dzisiejszym odcinku. Ogólnie jestem trochę rozczarowana, bo zazwyczaj dają lepsze maski niż takie zwykłe za funta. No ale cóż, jest jak jest. Kolejna rzecz, ja już widzę, że to pudełko nie jest rewelacyjne. Jest tutaj naturalny bronzer z fajnej firmy, bo z firmy Palmers. Oni mają bardzo dobre produkty. I to jest travel size i akurat ten kosztuje 2,49 i on ma niby nam pomóc się opalić. Ja mam chyba w tej cieńszej...
O Jezus, w ciemniejszej wersji. Chociaż nie, on jest biały, fajnie pachnie. No wiecie, przydać się przyda. Przydać się przyda, no ale jest to tylko 20 ml, jest to bardzo, bardzo małe, także no nie jestem zachwycona, szczerze mówiąc. Kolejną rzeczą, jaką tu widzę, jest znowu travel size. Coś z Budapesztu, firma Omorowicza. I jest to coś do czyszczenia twarzy, słuchajcie, zobaczcie. I jest to produkt, który niby według ulotki kosztuje 18 funtów i jest to po prostu zwykły Healing System Harness and Carrying Powers of the. Ponoć jest to firma, która jest bardzo popularna w Budapeszcie, jedno z najlepszych spa w tamtym kraju. Ciężko mi to ocenić, bo w Budapeszcie nie byłam i nie znam tej marki. Można tego używać albo do usuwania makijażu, albo pisze, że na przykład po dniu na słońcu, ale znowu jest to mało, jest to 30 ml i niby oryginalna cena tego małego to jest 18 funtów, a full size kosztuje 52 funty, czyli dość drogo, ale jestem znowu niezadowolona, bo znowu jest mała rzecz. Także zobaczymy, wypróbować sobie wypróbujemy. Kolejna rzecz jest z firmy Moroccanoil i jest to treatment dla włosów. Słuchajcie, 25 ml. Firmę znam, nic z niej jeszcze nie miałam i ten olejek, słuchajcie, niby w tym travel size 25 ml kosztuje 13,45 i pomaga nam ochronić nasze zniszczone włosy i suche, ale można także używać na przykład na koniec do stylizacji włosów i niby właśnie po słońcu to jest świetna kuracja. No nic, zobaczymy, na pewno sobie potestujemy i dam Wam znać, no ale niestety znowu travel size. Jak nie mam nic przeciwko travel size, to jeżeli w tym pudełku, że tak powiem, dali więcej takich travel size, bo wszystko to jest travel size poza, widzę, ostatnią rzeczą, to moim zdaniem powinni dołożyć jedno albo dwie rzeczy ekstra też w takie travel size, bo nigdy jeszcze w pudełku Glossybox nie miałam tylu małych rzeczy, także pod tym względem jestem rozczarowana. No ale zobaczymy. To nie chodzi o to, produkty są spoko, na pewno mi się przydadzą, chociaż to nie jest jakieś wow, to nie jest nic w stylu o Boże, potrzebowałam tego, no ale. I tusz, słuchajcie, do rzęs firmy Mankadar. Jest to Jet Black Mascara, jest to full size produkt. Bardzo fajnie wygląda to opakowanie, bo jest takie kręcące. I ta maskara, słuchajcie, kosztuje 23 funty, czyli do najtańszych nie należy. Manakadar 23 funty. I jest to czarny tusz, który wydłuża i daje nam objętości.
Także jestem bardzo ciekawa, ale już mam tyle tuszów różnych, a używam tylko na dolne rzęsy, że nie będę go nawet rozpakowywać. I to będzie główny prezent tego rozdania tusz za 23 funty. Na pewno komuś się przyda. Ja nie chcę mieć kolejnego tuszu, bo po prostu będzie ich za dużo. A zaraz do rozdania, ale oceniając pudełko Glossybox, moim zdaniem najgorsze pudełko, jakie miałam, a już kolekcjonuję to chyba prawie rok. Także jeżeli chodzi o pudełko, jestem rozczarowana, no ale nie każde pudełko będzie wow. Zobaczymy, jakie będzie następne. Póki co, a teraz przechodzę do rozdania. Stwierdziłam, że większe rozdania, takie większe paczki będę robić na każde 100 subskrypcji. Wiem, że idzie mi to wolno, ale na każde 100. Wszystkie inne pomniejsze rozdania, które będę miała, będą to paczki mniejsze. A z tego względu, że te większe paczki na przykład kosztuje w środek 15 funtów, gdzieś tak. Przesyłka na przykład do Polski jest dość droga, bo kosztuje 6-7 funtów, gdzie w Anglii na przykład 2 funty, czy tam 3. Dlatego też nie mam miliona monet, że tak powiem, żeby za każdym razem robić takie duże rozdania. A chcę robić tych rozdań więcej, żeby więcej osób mogło skorzystać. Także co 100 będzie wielkie, wielkie rozdanie, a w międzyczasie pomiędzy filmikami będę robić po prostu mniejsze rozdania. W ogóle przepraszam, że jest ciemno, ale dobrze mam koszulkę jasną, to chociaż widać dobrze. Dobra, przechodzimy do rozdania. Słuchajcie, pod ostatnim rozdaniem była nie burza, ale były... Dużo dziewczyn zauważyło, co ja zauważam też, że dałam tylko filmik, napisałam, że jest rozdanie. Dokładnie po 2 sekundach, odkąd filmik się pojawił, były komentarze, biorę udział. Ja rozumiem, ja nikomu nie każę oglądać całego filmiku, ale byłoby miło, jakby ktoś chociaż sobie na przyspieszeniu przewinął, o czym ja mówię. Albo chociaż odczekał całość tego filmu. A, dobra, dodała ten filmik, to poczekam 10 minut, nie wiem, żeby ten komentarz zrobić, bo nie zrobiło mi się fajnie, że ktoś tak od razu biorę udział. Także dziewczyny i chłopaki, chociaż przewińcie ten film, zobaczcie i tak dalej. Także dzisiaj będzie hasło, nie hasło, dzisiaj będzie inny, niech będzie hasło, w ogóle mi słów brakuje. Także słuchajcie, brać udział może każdy, kto jest, Boże nie, brać może udział każdy, kto chce. Jeżeli jesteście niepełnoletni, a wygracie, to bardzo bym prosiła zgodę rodziców na wysłanie paczuszki. To po pierwsze, każdy może brać udział, każdy może brać udział, kto subskrybuje mój kanał. Także jeżeli jeszcze tego nie robisz, to proszę zasubskrybuj mój kanał i wtedy na pewno weźmiesz udział w losowaniu. A co trzeba napisać poniżej? Chciałabym, żeby osoby, które chciały wziąć udział w rozdaniu i napisały biorę udział, nagroda. Chcę, żeby osoby, które chcą wygrać i które chcą brać udział w rozdaniu, napisały mi w komentarzu pod spodem Jaki jest ich ulubiony serial? Ja szukam seriali nowych, bo jest wakacje, moje seriale mają przerwy, także szukam inspiracji. Także kto chce wziąć udział w rozdaniu, napiszcie mi na dole komentarz, jaki jest Wasz ulubiony serial. Jeżeli serialów żadnych nie oglądacie, po prostu napiszcie komentarz, nie oglądam seriali, to będę wiedziała, że i tak chcecie wziąć udział w rozdaniu. Także takie są zasady, myślę, że bardzo proste. Zgłaszania trwają do następnej środy. Dzisiaj jest środa, jak go wrzucę, bo do środy pracuję. W czwartek na spokojnie zdążę sobie zmienić, zobaczyć, kto zrobi losowanie i w piątek wyślę paczuszkę. Także do środy, w środę losujemy zwycięzcę. A tak jak już mówiłam, aha, panowie, słuchajcie, ja wiem, że to są znowu kobiece rzeczy, ale macie koleżanki, ciotki, mamy, kogokolwiek. Warto wziąć udział w rozdaniu, bo nawet może się komuś na prezent przydać, bo na przykład, wiecie, wszystko jest nowe, tak jak tutaj dzisiaj jest ten tusz, on jest nawet nie rozpakowany, także warto brać udział. Uwierzcie mi, każda kobieta się ucieszy z takiej niespodzianki. Także główną nagrodą będzie ten tusz o wartości 23 funtów. Do tego dołożę tą maseczkę, tylko z tego względu, że ja ją już miałam. Do tego oczywiście maska z Green Tea. Ja lubię z serii tych masek, bardzo lubiłam. Ona jest w płachcie i płatki pod oczy. Te. I ostatnia rzecz do tego to są cienie z Muła, też widzicie nowe. Taka kolorystyka, tu jest jasny i dwa brązowe, bo to trochę wygląda jak czarne, ale to jest nie, to jest jasny, perłowy jakby, brązowy i ciemniejszy brązowy. Takie tusze, czyli mamy to, tusz i trzy maski. I to jest rozdanie, także ktokolwiek chce brać udział, proszę napisać komentarz z ulubionym serialem. A póki co żegnam się z Wami i mam nadzieję, że będzie dużo chętnych do mojego rozdania. Buziaczki, kochani, chciałam Wam dać buziaki, buziaczki, pa pa.